Jak przez dziurkę od klucza możemy zajrzeć do mózgu. Oko jest wypustką mózgu, to jest tkanka nerwowa i te naczynie, które widzimy na dnie oka, to pacjent ma w głowie. Jeżeli ja przychodzę i widzę nawet młodą osobę, która ma naczynia tętnicze pozaciskane, one są takie przykurczone, siatkówka jest blada, ten słup naczyniowy w tych tętniczkach jest taki ledwo, ledwo. Ja się pytam, czy pan, pani ma jakiś ciężki czas w życiu, czy pani jak... I pacjent nieraz na mnie patrzy i zaczyna płakać. Tak, bo zmarł mi ktoś bliski, bo przeżywam traumę rozwodu, bo mam ciężko chore dziecko. I to widać. Widać anemię, widać choroby krwi, tak? Czyli przerzuty nowotworów widać. Widzimy bladą siatkówkę, pacjent ma niedobory żelaza. I to, tego typu rzeczy my wyłapujemy. Ja, ja to widzę, bo widzę pacjenta, który ma na przykład na dnie oka widzimy złogi cholesterolu. Ja go pytam, proszę pana, jaki pan ma poziom cholesterolu? A ja nie wiem. <laughs> Przecież to nie... A to boli? A ja mówię, nie, nie boli, ale na to się umiera.